Jestem zmuszony zrobić taki łańcuszek z drewna dla naszych ar, bo już zaczynają nam troszeczkę skubać i drzwi, już nie tylko wolierkę, ale właśnie się zabierają właśnie za jakieś tam listwy, za karnisze i tak dalej, i tak dalej. Dlatego trzeba byłoby coś im przygotować, żeby miały czym się bawić. Będziemy wycinać na pile krążki najpierw. Teraz brzozy, żeby to było drewno i liściaste. Krążków trochę wyciąłem już. Teraz będziemy je nawiercać. Nawiercamy je takim wiertłem łopatkowym, dwunastką, żeby móc przełożyć właśnie yy, taką grubszą linę. Krążków trochę żeśmy już nawiercili. Mam większe, mam mniejsze, żeby to przekładać. No i teraz bierzemy się za linę. Jak pokazywałem, mam taką linkę, ale mam jeszcze tutaj taką linę, która była grubsza, natomiast ptaki już ją poszarpały, jak widać, ale da się to wszystko rozłożyć i będą fajne jeszcze z tego liny, które też wykorzystamy, także nie będę nic marnował, będziemy te przekładać. Mamy zamiar zrobić, może tak to uniosę troszkę, żeby lepiej było widać, coś takiego. To takie właśnie krążki na linie jutowej, tu pomiędzy nimi węzełki, żeby takie miały dyndadełko, że tak powiem. No to będziemy plątać to, przekładamy po prostu sznurek i węzełki, jak powiedziałem. Dwa węzełki robimy dlatego, że otwory nawierciliśmy troszeczkę większe, a sznurek jest za cienki i przez to musimy podwójnie teraz plątać, żeby nam nie wyłaziło. Jeden duży krążek, drugi mały krążek, po dwa węzły. No, trochę takiej zabawy. Przewiercamy teraz. Dobra, nie chciałem gadać, bo hałasowało to. Przewiercamy taki patyczek brzozowy, na którym właśnie poprzewieszamy te krążki. Będziemy przekładać teraz przez te otwory, które nawierciliśmy.
Mały otwór, tam jest otwór dziesiątka, widzę sznurek trochę gruby, ciężko jest przełożyć, no ale dobra, udało się. I na końcu dwa węzełki, żeby nam się to nie wysunęło. No i już zrobiliśmy, wydaje mi się, że tak to będzie chyba odpowiednio wyglądało. Zaraz zawieszę tą papug, będzie lepiej widać. No jestem już u Ary. Pokażę, jak to wisi. W ten sposób żeśmy zawiesili. Nie wiem, czy to dobrze widać. No, fajnie widać. Jest jak mnie ten skubie diabeł. Już wskoczył na mnie i już mnie tu za kołnierz ściąga. No myślę, że się zainteresują tym. Chociaż tutaj mają sporo yy, wszystkiego, bo mają liny poprzewieszane, mają jakąś huśtaweczkę, widzę tu żona zawiesiła im też taką drewnianą nam została. Tu drabinkę również, o, widać, że już gryzą. A ty złaź ze mnie.